Dzień dobry subskrybentom, dzień dobry szanownemu Państwu. Chciałem się podzielić kilkoma moimi wnioskami odnośnie audycji, które ukazują się na kanale Las Bukowy. Czasem korzystam z prac innych wspaniałych przyjaciół i oczywiście za ich zgodą i ściśle pod ich uwagą, ponieważ nie jest, nie są to moje prace, dlatego hmm, dzielę się z wami tym, co otrzymuję od innych. Odnośnie pisania komentarzy. Szanowni Państwo, czytajcie opisy audycji, filmów, które udostępniane są na kanale Las Bukowy, które udostępniam. Jeszcze raz mówię i powtórzę bardzo wyraźnie, osoby szerzące nienawistną mowę, argumentum ad personam, dezinformacje, jakieś swoje własne wyimaginowane bzdury, które nic nie wnoszą do omawianego tematu, filmu bądź innych audycji, które udostępniam za zgodą autorów ich własnych prac. Nie myślcie sobie, i mówię tutaj do osób, które szerzą mowę nienawistną, argumentum ad personam, w szczególności też jeśli chodzi o mnie. Nie myślcie sobie, że ja nie wiem, w czym rzecz. Gdybyście byli uczciwi, rzetelni w przekazie informacji, to nie wypisywaliście, nie wypisywalibyście bzdur i jakichś tam swoich własnych kłamliwych rzeczy wymyślonych tylko dlatego, przez siebie, tylko dlatego, że to, co przedstawia kanał Las Bukowy, wam nie pasuje.
Dość kłamstw, dosyć oszustw, dosyć dezinformacji. Nie uznaję fikcji. Ostatnio posłużyłem się ciekawymi przemówieniami z dwóch filmów. Jeden to film Charlie'ego Chaplina z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Dyktator, a drugi Wojna Światów, następne stulecie Piotra Szulkina z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Te filmy są ponadczasowe. Nic nie straciły na swojej własnej wartości. Wręcz przeciwnie, wnoszą o wiele więcej. Przynajmniej, mówię tutaj sam za siebie, wnoszą o wiele więcej dla mnie osobiście. Czas wszystko weryfikuje i pokazuje, jak jest naprawdę, jakie są fakty. Więc darujcie sobie, mówię tutaj do osób szerzących mowę nienawistną i, i dezinformację, argumentum ad personam. Darujcie sobie wasze wypociny. Tak, mówię o wypocinach, bo to naprawdę jest niepotrzebne, co robicie. Komu to pomoże? Wam? A może dlatego to robicie, że chcecie się usprawiedliwić? Że popieracie kłamstwa, dezinformacje, oszustwa? Czy zdajecie sobie sprawę, co to są wartości najwyższe? Uczciwość, prawdomówność, szacunek, godność wobec swego bliźniego? Ja czytam komentarze. Wiem, co się dzieje na moim kanale. Jeszcze raz powiem, takie osoby będą usuwane, które nic nie wnoszą do rozwoju drugiego człowieka. Przestałem ufać jakimkolwiek fikcjom szerzonym przez ludzi, przez różne tudzież naukowe osobistości. Ja to wszystko odrzuciłem. A jeżeli nie potraficie tego zrozumieć, osoby szerzące nienawistną mowę, to wasz problem, nie mój. Ja poznaję nowych ludzi, wspaniałych ludzi, uczciwych, szlachetnych.
Bo tak powinno być. Ludzie powinni ze sobą żyć w zgodzie. Powinni naprawdę zacząć myśleć własnym sumieniem i rozumem, a nie powoływać się na iluzję szerzoną przez różne denominacje, organizacje, et cetera, et cetera. Jeśli coś udostępniam, jakąś treść z innego źródła, to tylko dlatego, że to jest ponadczasowe, ma najwyższą wartość. Oglądałem cały film Dyktator. Oglądnąłem cały film Piotra Szulkina Wojna Światów z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku, a wszyscy wiemy, o ile chcemy wiedzieć, co się działo w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku trzynastego grudnia. Więc takie bajki, takie esy floresy szerzone przez osoby nie wnoszące nic wartościowego do kanału Las Bukowy są destruktywne. Poza tym kanał Las Bukowy nie będzie tolerował dzikiego zachowania, bo jeżeli ktoś się wypowiada z serca, a ktoś próbuje se robić z tego jaja w strusie, to też będzie usuwany. Bezdyskusyjnie, ja tam się nie będę fanzolił z kimś, kto postępuje nieuczciwie i nie chce po prostu zrozumieć jednej zasadniczej rzeczy, że kanał Las Bukowy wywalił wszystko do szamba, całą iluzję szerzoną przez Matrix, przez mainstream i tak zwane media głównego nurtu, T V, Z O M, et cetera, et cetera. Albo ktoś jest uczciwy i przekazuje uczciwie informacje, albo nie jest uczciwy i takich informacji nie będzie przekazywał. Proste? Proste.
Ja nie mam zamiaru się użerać, pisać komentarze do kogoś, kto i tak jest ignorantem, ignoruje czyjeś doświadczenia, czyjeś przeżycia i stara się je ośmieszyć, zdyskredytować w opinii innych. I dlatego osoby, które szerzą nienawistną mowę, dokładnie wylatują. To nie chodzi o cenzurę. To nie jest cenzurowanie, to jest utrzymywanie porządku na kanale Las Bukowy. Porządku właściwego, normalnego porządku w normalnych relacjach międzyludzkich. I nikt nie będzie w komentarzach bzdurnych, idiotycznych zaburzał wartości kanału, wartości kanału Las Bukowy. I lotto mi to, co takie osoby o mnie myślą, że będą o mnie mówić, że cenzura, że to, że tamto. To mi to lotto. Świat, społeczeństwo musi się dowiedzieć, czym jest sekta Świadków Jehowy. Bo mnóstwo ludzi tam było, dziesiątki lat żyło. Ostracyzm zarówno dotyczy tych, którzy sami odeszli, nie popełnili tak zwanego grzechu. Szczególnie to właśnie też dotyka ich rodziny. Sami ocencie, czy to jest uczciwe, czy nie. Płaciliśmy, ja również płaciłem masę pieniędzy na to, co jest iluzją. Wy to rozumiecie, co to jest iluzja? To sobie prześledźcie, zobaczcie, nauczcie się rozumieć fakty, jakie mają miejsce, jakie miały miejsce i jakie mają miejsce. Iluzja, czyli tak zwana Fata Morgana lub miraż. Ja za to płaciłem komuś, kto w ogóle nie zasługiwał na takie pieniądze. Też byłem lata w tej sekcie i nie otrzymałem w zamian nic, tylko iluzję. Nie wiedziałem wcześniej, nie miałem wiedzy, byłem młody i naiwny. To się skończyło. Nie ma tutaj miejsca na jakąkolwiek iluzję. I to nie są żadne insynuacje.
To są fakty. A jeżeli chcecie dyskutować z faktami, to kanał Las Bukowy tego nie podziela i tutaj nie ma miejsca na ignoranctwo. Albo coś jest faktem, albo nie. Wszystko w temacie. Więc darujcie sobie, bo to jest daremny wasz trud. Ja będę wszystkich usuwał, bezdyskusyjnie. I takie komentarze. Nie będę na nie nawet odpowiadał, bo szkoda mojego cennego czasu. To by było na tyle. Szanowni widzowie, osoby szerzące nienawistną mowę, argumentum ad personam, dezinformację. W sumie to się tyczy wszystkich. Żebyście wszyscy wiedzieli, że ja nie popieram żadnego systemu religijnego jakiegokolwiek. Nie popieram niczego, co zniewala ludzi. Jeszcze raz powtórzę, nie popieram, nie zgadzam się z niczym, co zniewala ludzi. I jeszcze jedna uwaga. Nie udzielam żadnych rad, nie umoralniam, nie głoszę fantasmagorii. Jeżeli są ludzie, którzy wierzą, szanuję. Prosta sprawa. Z godnością. Lecz nikomu nie pozwolę na to, żeby ktoś wpływał na moje uczucia, na moje życie, na moje decyzje. To się skończyło. Po latach zrozumiałem, w czym rzecz, jak to się wszystko ma. Jako młody nie miałem wiedzy, nie było internetu, nie było dostępu do informacji. Wszystko było, odnośnie mówię tej sekty, w której byłem, było poukrywane, zachachmęcone, zakamuflowane. A teraz wszystko wychodzi, bo jest czas na ujawnianie tych wszystkich patologii, zbrodni, niegodziwości popełnionych przez tą sektę i tych wszystkich ofiar, bo chodzi mi też o ofiary.
Niewinne ofiary, które zawierzyły, zaufały komu? Zwykłym zjadaczom chleba, bo czy wy myślicie, że ci ludzie za oceanem, tak zwanych ośmiu C K, którzy tworzą gremium opiniotwórcze, oni mają inne brzuchy od mojego? Może i tak, no bo jeżeli kupują whisky za osiemset dolców, to sobie możecie wyobrazić przepych, budowle, jakie mają. Za czyje pieniądze to zrobili? Za swoje własne? Za ciężką pracę swoich własnych rąk? Większej bzdury i iluzji nie znam, gdyby ktoś chciał argumentować, że oni <laughs> z własnych rąk to zrobili. Pierwszy prezes strażnicy William Henry Conley po trzech latach, gdy na stanowisku skarbnika był Charles Taze Russell, zobaczył od środka, co się dzieje. Po trzech latach zrozumiał i zrezygnował, odszedł. Na jego miejsce wszedł drugi prezes, no właśnie Russell, a po Russellu schedę przejął Rutherford na zasadzie domina. I czy wy, i czy wy myślicie, że oni nie zainwestowali na początku własnych funduszy? Zainwestowali, a potem czerpali, pomijam tutaj Henry'ego Conleya, wspaniałego człowieka. Mówię tutaj o drugim prezesie Russellu. Oni zainwestowali, Russell zainwestował jakieś tam skromne środki, ale potem z tego czerpał. I w Stanach Zjednoczonych jest tak zwany zjazd akcjonariuszy. Akcjonariuszy. Czy wy to, czy wy to słyszycie? Czy myślicie, że to ma związek e, z prawdziwą, z prawdziwym, oczywiście w cudzysłowie, z prawdziwą religią tak zwaną, z prawdziwym wyznaniem Pana Jezusa Chrystusa? Czy ma to związek? Ja odrzuciłem taką myśl. To nie ma żadnego związku.
Ponieważ Pan Jezus mówi o zupełnie czymś innym niż to, co mówi teraz opinio, gremium opiniotwórcze ośmiu guru, papieży z Warwick. Kierownicze ciało. Dlatego darujcie sobie, jeszcze raz podkreślam, darujcie sobie jakieś głupie podchody pod moim adresem. Nic z tych rzeczy. Nic z tych rzeczy. Mi autentycznie lotto, co osoby, które są nieuczciwe, myślą na mój temat, czy piszą na mój temat, czy mówią na mój temat. Mam wspaniałych przyjaciół, prawdziwych przyjaciół, od serca do serca. I to mi wystarczy. Ja wiem, co ci przyjaciele o mnie myślą, bo mam z nimi żywy kontakt. I bardzo ich kocham. Tak jak powiedział Pan Jezus, po miłości poznacie i po owocach. To jest prawdziwe. To są prawdziwe słowa Pana Jezusa. Nie po rytuałach, nie po jakichś tam własnych widzimisię, tworzeniu filozofii, doktryn, dogmatów. To u Pana Jezusa tak nie działało, nie działa i działać nie będzie. Komu pasuje z C K, to wyciągają wersety z kontekstu, zaciemniają, robią ludziom właśnie, ludzie kupują iluzję, płacą za iluzję. Oczywiście ja też kiedyś płaciłem za iluzję, ale ja wyszedłem z tego kółeczka, w którym biega chomik. Ja z niego zupełnie wyszedłem. Jestem obok tego kółka i się przyglądam, jak inne chomiki biegną do przodu i myślą, że... No właśnie, co myślą chomiki? Ja nie wiem, co one myślą. Wiem tylko i widzę, że kręcą się w tym kółeczku, lecz nigdzie nie dotrą. Stoją w miejscu, a ja wyszedłem z tego kółka chomiczego i idę dalej, prościutko swoją ścieżką, własną ścieżką.
Odważnie do przodu. Czy się to komu podoba, czy nie. Serdecznie pozdrawiam wszystkich subskrybentów, wszystkich widzów kanału Las Bukowy, którzy cenią sobie wartości wewnętrzne, uczciwość w przekazie informacji, rzetelność, szlachetność, szacunek i godność wobec swych bliźnich. Bo ci, którzy stosują ad personam, argumentum ad personam i dezinformacje chcą rozsiewać, to sami ocencie, co to są za osoby. Oczywiście każdy może się zmienić, jeżeli chce, a ja nikogo nie zmieniam, nikomu nic nie narzucam, nikomu nic nie głoszę. Absolutnie. Dzielę się tylko doświadczeniem swoim i wiedzą, którą nabyłem przez tyle lat i którą nabywam do tej pory. Tak, moi kochani przyjaciele. I oni również ze mną się dzielą swoją wiedzą i doświadczeniem. Bezinteresownie. Tutaj nie, nie wchodzą w grę żadne pieniądze. Absolutnie żadne. Bo za pieniądze nie kupicie prawdziwego szczęścia i przyjaźni. Hetmańskiej przyjaźni za pieniądze ode mnie nikt nie kupi. I ja a, już mi się przypomniał taki film, taki serial, gdzie jest mowa właśnie, i to też będzie użyte na kanale Las Bukowy, bo to są wartości ponadczasowe. Tych aktorów już nie ma, ale pozostałe po nich filmy i przesłanie, które jest żywe. I te przesłania żyją we mnie, w moim sercu. I też się tymi przesłaniami dzielę. Polecam wam naprawdę, obejrzyjcie sobie Dyktatora Charlie'ego Chaplina z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, Wojna Światów, następne stulecie Piotra Szulkina z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Może co do niektórych coś wreszcie dotrze.
A także jeśli chodzi o wspaniałe książki, treści książek. Wcześniej mówiłem o Grażynie Stachowicz, Czekając na Armagedon. Teraz pojawiła się na, następna wspaniała, pojawi się wspaniała książka Aleksandry Owczarskiej, Odstępczyni. Nieoficjalnie wam powiem, że są przygotowywane następne części. Jeżeli się nie mylę, Kraina Apostazji to jest druga książka, ale nie wiem, czy ja mogę zdradzać tajemnicze, tajemnicę autorki. Jeżeli, no, wybaczcie mi, ale naprawdę są świetni, wspaniali ludzie, którzy autentycznie dzielą się swoimi przeżyciami i uczuciami, bo chcą dobra swego bliźniego, czyli to, co powiedział Pan Jezus o miłości do samego siebie, zdrowej miłości, nie tej nawiedzonej tak zwanej miłości, bo z tej nawiedzonej miłości tworzą się różne dewiacje, patologie, na przykład narcyzm, et cetera, et cetera. Chodzi o tą zdrową, prawdziwą miłość, o której mówił Pan Jezus Chrystus. Prawdziwa miłość nikogo nie skrzywdzi, lecz będzie nieść pomoc. Tak jak to robił Pan Jezus. Tak. Dzielę się z wami tym, co mam w sobie, w sercu, w sumieniu. Ja wyznaję Pana Jezusa, uznaję Go. Całkowicie. Czy się to komuś podoba, czy nie. I dzielę się tym, żebyście o tym wiedzieli. To, że nigdzie nie należę do żadnej denominacji i systemów religijnych, to niczego nie przesądziło ani nie przesądza. Uznaję Pana Jezusa Chrystusa w niebie. Tyle. I to jest moje do was też przesłanie. Do wszystkich w sumie. Bo i ten, który obok Pana Jezusa wisiał na narzędziu zbrodni, inaczej na narzędziu egzekucyjnym, co zrobił? Najpierw beształ Jezusa, a później się opamiętał. Na samym końcu.
Czyli ja nikogo nie osądziłem, nie osądzam i osądzał nie będę ani teraz, ani później, tudzież nikomu nie, będzie, nie będę udzielał rad. Jeżeli ktoś mnie poprosi, to na zasadzie wymiany doświadczeń, na zasadzie pytań, ale nie takich na spowiedzi, tylko normalnych pytań, bo kto pyta, nie błądzi. Także, moi drodzy roztomili ludkowie, no to pyrsk. Mam nadzieję, że co niektórymi, co z niektórymi wypija kufel piwa albo obala krzynka piwa i halba, czyli połówkę dobrej wódeczki. Także na spokojnie, głowa do góry, trzymajcie się, będzie lepiej, okej.